Szósta edycja festiwalu imienia Bogusława Kaczyńskiego już za nami, ale dzisiaj możemy także dodać, że tylko w tej zasadniczej odsłonie wydarzeń, które przez 8 dni odbywały się w Białej Podlaskiej. Natomiast dziś w Leśnej Podlaskiej, zaprzyjaźnionej gminie, w pięknej świątyni, będziemy gośćmi przepięknego koncertu, który jest wydarzeniem towarzyszącym naszego festiwalu.
Znajdujemy się w sanktuarium Matki Bożej Leśniańskiej. Jest to jeden z największych ośrodków maryjnych w tej części Polski, a zwłaszcza tutaj na ziemi podlaskiej. I początek tego sanktuarium, tego miejsca sięga 26 września 1683 roku. Tutaj właśnie w tym miejscu na Dzikiej Gruszy objawiła się Maryja w tym leśniańskim kamiennym wizerunku. I ten kult maryjny jest bardzo żywy, głęboki, jest głęboko zapisany w sercach mieszkających tutaj ludzi.
Leśna Podlaska i sanktuarium to jest miejsce pielgrzymów. Sama gmina ma około 4,5 tysiąca mieszkańców, a rocznie przybywa tutaj ponad 150 tysięcy wiernych, w związku z czym gminy ościenne, Łosice, Biała Podlaska przybywają również na koncerty i przybywają tutaj na msze święte.
Jako gospodarze tego miejsca, ojcowie i bracia Paulini, cieszymy się, że też jest to taki ośrodek maryjny, ale też który spełnia tą drugą bardzo ważną rolę, a więc historyczną i kulturalną. No i dzisiaj przepiękny koncert. Ja to zawsze mówię do swoich wiernych i do tych, którzy tu przyjeżdżają, że nie musimy jechać do filharmonii. Filharmonia przychodzi do nas, przyjeżdża i jeszcze powiem, no, wstęp wolny.
To jest bardzo klimatyczne miejsce, Leśna Podlaska. Zresztą festiwal imienia Bogusława Kaczyńskiego, który już organizujemy po raz szósty, zmienia trochę miejsca. Oczywiście tym głównym miejscem, tym najważniejszym jest Biała Podlaska ze względu na to, że Bogusław Kaczyński w tym mieście się urodził, spędził dzieciństwo, młodość, bardzo często przyjeżdżał do rodziców, odwiedzał ich i siostrę. Ale rozszerzyliśmy festiwal o inne piękne miejsca. Wilanów po raz pierwszy, Sarnaki i Serpelice nad Bugiem, taką cudowną miejscowość, w której Bogusław Kaczyński jako młody chłopak spędzał wakacje przez wiele lat ze swoją rodziną. I Leśna Podlaska, która w ubiegłym roku dołączyła do miejsc, gdzie prezentujemy wydarzenia festiwalowe.
Jan Sebastian Bach jest oczywiście wszystkim nam doskonale znany jako także twórca utworów religijnych. Ale co ciekawe, w XIX wieku Charles Gounod, który był związany z muzyką operową, twórca romantyczny, wspaniały, nagle sięgnął po utwór niereligijny Bacha, Preludium C-dur, i je przetworzył. Czyli mamy jakby tę bazę muzyczną Bacha w postaci fortepianu, natomiast Gounod dołączył swoją melodię i słowa Ave Maria i stworzył utwór cudowny, który jest jednym z najsłynniejszych i znany wszystkim Państwu doskonale. Czyli właśnie Ave Maria Bacha Gounoda, które zaprezentowaliśmy podczas tego pięknego koncertu w Leśnej Podlaskiej w interpretacji Adama Zdunikowskiego.
Georg Friedrich Händel stworzył wspaniałe oratorium Mesjasz, które już za jego życia zostało uznane za arcydzieło muzyki religijnej. Mesjasz to pewna opowieść o życiu, działalności wspaniałej Jezusa Chrystusa i o tym, że chciał zbawić ludzkość. Więc jest to utwór wyjątkowo piękny, melodyjny i głównie religijny, związany z tym, żeby przedstawić życie i działalność Chrystusa w formie potężnego oratorium. I to działa na ludzi niesamowicie na całym świecie. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że znalazła czas, aby przyjechać do nas, właściwie przylecieć prosto z Wiednia, Zoje Hippius. Artystka młoda, która już robi karierę międzynarodową, występuje na bardzo ważnych festiwalach w Europie, ale również miała dwukrotnie już tournée po Japonii i Korei Południowej. Występowała w największych salach koncertowych, tak i w Tokio między innymi, w Teatrze Operowym i w Seulu, a także w Szanghaju, w Chinach. Więc co jest ciekawe, Zoja występowała nie tylko jako sopranistka, bardzo dobra i uznana i nagradzana w różnych konkursach międzynarodowych, ale także jako kompozytorka, ponieważ w tym roku ukończyła studia kompozytorskie i zaprezentowała własny utwór Ave Maria.
Któż z Państwa nie zna Czterech pór roku Vivaldiego? To jest utwór absolutnie genialny. Cztery pory roku to są cztery koncerty. Wiosna, lato, jesień, zima. Częściowo nawiązujące do odgłosów przyrody. I zaprezentowaliśmy podczas naszego koncertu w Leśnej Podlaskiej fragment Wiosny, który jest wszystkim znany, i Burza to jest trzecia część lata.
Wolfgang Amadeusz Mozart stworzył w ciągu swojego krótkiego życia, bo żył zaledwie 35 lat, kilkaset utworów. I to były niesamowite dzieła, przecież i koncerty, i symfonie, i opery, i muzyka religijna. Myśmy zaprezentowali podczas koncertu w Leśnej Podlaskiej fragmenty Exsultate Jubilate, cieszcie się i radujcie. A jeśli patrzy się na życie Mozarta, to ono było niesamowite już od początku, właściwie kiedy miał kilka lat, jako cudowne dziecko ze swoją siostrą i z ojcem. Wyjeżdżał na tournée i występował w różnych wspaniałych miejscach, także nawet na dworze cesarskim w Wiedniu, ale było to bardzo trudne dla niego, ponieważ był chorowitym dzieckiem i potem nawet był zły na ojca, że tak go wymęczył, a równocześnie komponował mnóstwo i bardzo łatwo mu to przychodziło. Mozart był człowiekiem niesamowitym, pełnym nieprawdopodobnej energii, złośliwym, trudnym do ogarnięcia, ale równocześnie tak wspaniałym i fascynującym, że do dzisiaj, jak się mówi Mozart, to słyszy się nie tylko jego wspaniałą muzykę, ale widzi się człowieka, który był po prostu niesamowicie ekspansywny i ekstrawertyczny.
Wszyscy znają arię na strunie G Jana Sebastiana Bacha, chociaż nawet nie wiedzą, jak się ten utwór nazywa, ale każdy słyszał w swoim życiu to dzieło, ponieważ ono jest przetwarzane w filmach fabularnych, filmach animowanych, w programach telewizyjnych i nawet w reklamach. Ale co jest interesujące, to sam kompozytor nie stworzył tego utworu, tej arii na strunie G, tylko zrobił to jeden ze skrzypków XIX-wiecznych, któremu tak było po prostu wygodnie. I to już tak przeszło do historii, że ten utwór jest w tej formie właśnie tej transkrypcji wykonywany do dziś.
Jest coś porywającego w węgierskim tańcu, który nazywa się czardasz, ponieważ on ma część wolną i szybką, i znowu wolną i szybką. I nie nudzi się absolutnie, ponieważ jest taka możliwość interpretacji tego utworu i zmiany temp, że publiczność zawsze z wielką fascynacją słucha i zwykle te czardasze są nagradzane wielkimi brawami, a zwłaszcza czardasz Vittorio Montiego, który też doskonale jest wszystkim Państwu znany, wykonany przez kwintet Orfeum. Jest to utwór absolutnie popisowy i cudowny, z przepiękną muzyką i właśnie takim rytmem, który sprawia, że aż podrywa ludzi z krzeseł.
Nasz koncert z muzyką do nieba w Sanktuarium w Leśnej Podlaskiej zakończyliśmy utworem, który jest hymnem na cześć miłości, czyli Libiamo z Traviaty Giuseppe Verdiego. To jest przepiękny utwór wykonywany najczęściej jako duet, ale także z towarzyszeniem chóru w spektaklach operowych. I on niesie ze sobą takie przesłanie, że każdy człowiek powinien znaleźć miłość. Niektórzy ludzie znajdują tę miłość ziemską, inni znajdują miłość w Bogu, prawda? Ale bez tego uczucia, jak to Mickiewicz mówił, że nawet nie można do nieba trafić. Każdy sobie tę miłość inaczej interpretuje i ona daje nam niesamowitą siłę, niesamowitą energię do tworzenia czegoś nowego.
In fioro e là fuggevol, fuggevol l'ora s'inebria voluta. Libiam ne dolci fremiti che suscita l'amore, poi l'occhio che al core e non si può goder. Libiam, amor, amor, fra i calici più caldi baci avrà.
No, non s'ammia ancora. E il mio destin così.